Witam bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Długo, długo, długo szukałem zasilacza do Atari Flashback dwa. I niestety się okazało, że to może nie być taka prosta sprawa, bo miałem do wyboru dwa albo nawet trzy typy zasilaczy. Były zasilacze stabilizowane brane pod uwagę, czy tam jakieś niestabilizowane, transformatorowe, przetwornicowe, jakieś impulsowe. No i ostatecznie po długich, długich poszukiwaniach mój wybór padł na zasilacz Inventel. O, ten tutaj taki fajny zasilacz, dziewięciowoltowy, dwa ampery, plus w środku, minus na zewnątrz. Wtyczka standardowa, powinna pasować do Atari Flashback. Ten zasilacz znalazłem, sugerując się zasilaczem do Pegasusa. Oczywiście w moim Pegasusie jest zasilacz zastępczy, to nie jest oryginalny ten zasilacz, ale żeby było śmieszniej, to ten zasilacz do Pegasusa oryginalny, tak jak patrzałem w sieci, to jest po prostu zasilacz transformatorowy stabilizowany. A ten to wiadomo prawdopodobnie jest impulsowy, ale kto to wie. Hmm. No więc postanowiłem ten zasilacz zakupić. Ale nie będziemy tego wszystkiego podłączać. Najpierw by trzeba było sprawdzić w ogóle, jak ten zasilacz pracuje. Zobaczymy, jak to wygląda. Zasilacz jest włączony. Weźmiemy sobie miernik i sprawdzimy, sprawdzimy napięcie. Ile ten zasilacz ma? dziewięć przecinek dwa wolta. Dokładnie tyle samo, ile tamten zasilacz do Pegasusa. Minus jest na zewnątrz, plus w środku. Teraz jeszcze chciałbym wziąć słuchawką. Mam taką specjalną słuchawkę. Kiedyś Wam chyba pokazywałem nawet w jakimś filmie. Mam specjalną słuchawkę ze, od starego telefonu. Słuchawka służy mi do sprawdzania czystości zasilania, więc biorę słuchawkę do ucha i sprawdzamy. Sprawdzam zasilanie. Zasilanie burczy. Może usłyszycie w mikrofonie. Chyba było słychać. Czyli zasilanie burczy, czyli to by sugerowało, że zasilanie ma tętnienia.
A te tętnienia z kolei to by sugerowało, że ten zasilacz tak naprawdę to jest tylko transformator w środku, prostownik, no i ewentualnie jakiś tam kondensator. Powiedzmy dziesięciowoltowy czy szesnastowoltowy. Ja jeszcze tam patrzałem na schematy różnego rodzaju, patrzyłem na zdjęcia, przeszukałem pół interneta. <laughs> No i doszedłem do takiego wniosku po tych wszystkich moich poszukiwaniach, że w Atari Flashback dwa od gniazda zasilania idzie, idzie po prostu ścieżka, bezpośrednio jest połączenie do stabilizatora. Czyli ten stabilizator dziewięciowoltowy po prostu stabilizuje napięcie i czyści z tętnień. Także wydaje mi się, że to powinno działać. Można jeszcze spróbować, gdyby nie zadziałało, zastosować inny zasilacz, na przykład zasilacz stabilizowany, ale może na razie skupmy się na tym właśnie, co jest. W każdym razie tutaj polaryzacja jest prawidłowa, także, także myślę, że możemy spróbować podłączyć i zobaczymy, co z tego będzie. No i ok, konsola jest podłączona do zasilacza, do telewizora, joysticki są podłączone, także możemy odpalać. Zobaczymy, czy nie wybuchnie. Zasilacz włączyłem, zasilanie zasilacza i włączamy power. Działa! Działa! To byśmy odpalili. Oczywiście najpierw River Raid'a, nie? <laughs> Tylko kto, gdzie będzie River Raid? W skillu? W ogóle to ja bym chciał zobaczyć jeszcze, w jakim to formacie leci info. Nie ma napisane, czy N T S C. O. Nie ma. River Raid. O, jest River Raid. Dobra. To drugim joyem, czy, czy jak? Aha, w ten sposób. Czyli tak jak w Atari. Czekajcie, ja trochę ściszę to, bo to jest strasznie głośno. O, teraz jest dobrze. Ha, kurde, działa. Zobaczcie, udało mi się dopasować zasilacz. I fajnie, kurczę, fajnie to chodzi, naprawdę. Ten joystick też, powiem wam szczerze, no taki Troszeczkę jakby minimalnie toporny, ale no przywołuje wspomnienia. No tak pokażę Wam tutaj. O, tak będzie może widać, żebyście wszystko dokładnie widzieli. No jest całkiem, całkiem, całkiem. <clears throat> Fajnie. Dobra, może zrobimy reset. Jak tu wyjść do głównego menu? Tym joystickiem nie. W ogóle to chciałbym sprawdzić, czy drugi joystick działa. Pamiętacie z tym gniazdem, co było, nie? Chyba trzeba wyłączyć i włączyć. Pamiętajcie, żeby zawsze chwilę odczekać przed ponownym włączeniem, żeby nie robić czegoś takiego, bo to jest szkodliwe dla elektroniki. Znaczy to może być szkodliwe. Zobaczymy. Adventure, adventure. Co to jest? Jakiś adventure. Space. No dobra. Generalnie chyba w tym w tym Frog Pong. O, jakie kolorki ładne. Tu jakaś żaba. Aha. Nie wiem, jak tu sprawdzić, czy na drugim joysticku działa. Bo drugi joystick jak biorę i próbuję tamtym joystickiem coś zmieniać, to nic się nie dzieje. Ale być może to dopiero jest coś takiego, że jak jest na dwa playersy, to wtedy dopiero można. To chyba było na dwa playersy, nie? A na dwóch graczy. Reset. E, działa, zobaczcie. Poprawiłem to gniazdo i jest, jest w porządku. To jak działa, no to nie będę już tej konsoli zwracał, prawda? Dobra, słuchajcie, fajnie jest, wszystko chodzi. Zasilacz udało się dobrać, także możecie, jakby ktoś z Was chciał Atari Flashback sobie sprawić, no to wtedy Zachęcam do kupienia tego zasilacza i wszystko będzie działać. Myślę, że zrobimy sobie live'a z Atari Flashback dwa dzisiaj lub jutro. Także w razie czego to zapraszam bardzo serdecznie. No i do następnego. Śledźcie mój kanał. Dzięki za obejrzenie. Na razie. Cześć.